Siema, chcę wam dzisiaj pokazać dwa kołpaki, które znalazłem przed tą Alabamą. To jest Argo fajny. Mi się podoba ta Alabama. I tu mamy dwa Awanty czternastki. Podobne. Zapomniałem, do czego podobne te kołpaki są. Dwa uniwersalne. Ten jest cały kompletny. Ten jest cały kompletny. A już drugi nie ma tu końcówki. Dokładnie tu końcówki nie ma. O, cały. Oprócz tego jest ok. No i to są tyle z tych awantów. No trochę ten. No tutaj gorzej jest z tymi awantami. Trochę gorzej. Ten lepiej wygląda bez tego zaczepu. Ten. Ale tutaj bym najlepiej farbą jakbym to pomalował. Bo mam plany, żeby niektóre kołpaki takie bardzo, bardzo zniszczone pomalować. Takie bardzo, bardzo zniszczone, na przykład tego Forda pomaluję. No więc będę musiał kupić jakieś farby. O Jezu, będę musiał jakieś farby kupić. No i to tyle z tych awantów. Dzięki bardzo za oglądanie, no i pa.